Cześć, cześć, witajcie serdecznie na kanale ElaForever i w dzisiejszym, na pewno też wyczekiwanym <laughs> odcinku opowiem Wam trochę, co zrobić, słuchajcie, gdy macie w domu nastolatka i słuchajcie, takiego nastolatka, który, w którym zaczynają buzować hormony, który po prostu zaczyna ten swój etap dorastania i w tym momencie zaczyna się coś pojawiać, słuchajcie, na twarzy. Oczywiście najlepiej zadbać o to, żeby zaczął zareagować, zanim się coś zacznie dziać, czyli pilnować, żeby dzieci a, już w tej fazie takiego dorastania, już nastu lat, e, zaczęły prawidłową pielęgnację twarzy, czyli mycia twarzy. E, może być to tonizowanie, gdy się tu już coś zaczyna, ale właśnie, żeby już wprowadzać ten nawyk, szczególnie u tych młodych e, chłopców i dziewczyn, które, e, które po prostu już tego potrzebują. Ja też byłam nastolatkiem, który miał bardzo duży trądzik, e, bardzo długo się z tym męczyłam, stosowałam różne środki z różnym efektem, wyglądałam czasami strasznie, naprawdę. Najgorsza rzecz, nie róbcie dziewczynkom grzywki, bo to wygląda jeszcze gorzej, pod tą grzywką wszystko się kisi, jest jeszcze gorzej niż było. Ale tutaj, słuchajcie, też jest bardzo ważna dieta, więc jeśli macie nastolatka, ja uwielbiałam żółty ser, a żółty ser niestety najczęściej powoduje to, że coś nam wyskakuje, więc popatrzcie na nabiał, na ilość nabiału, na ilość chipsów i tego typu rzeczy. Czy po prostu te ilości nie powodują tego, że od razu ta skóra, ta skóra po prostu reaguje na to, już właśnie w wieku nastoletnim najczęściej. A teraz porozmawiajmy o takiej pielęgnacji, którą możecie nauczyć swojego, swojego nastolatka z tymi produktami, które już masz w domu, albo jeszcze ich nie masz, ale może użyć i nastolatek, i dziecko, i dorosły, więc słuchajcie, to jest super, bo może, może to użyć cała rodzina, a po prostu ten nastolatek w tym momencie najczęściej będzie tego używać więcej. Po pierwsze jest mycie twarzy, czyli ten pierwszy etap zmywania tego, co mamy, tego potu, brudu. Dzieci często są sportowcami, nastolatki, więc tutaj um, ja Wam powiem, że przy takiej skórze, która jest taka nastoletnia, bardzo dobrze się sprawdzi nawet nasze mydełko w płynie, czy to w kostce, ono już nam zareaguje na tą skórę, że te mycie będzie dawało efekt. Jeśli już potrzebujecie czegoś więcej i ten, um, ta skóra potrzebuje większego, większej ilości olejków, no to mamy już tutaj serię, że dziewczyny możecie od mamy brać spokojnie ten krem, panowie, chłopacy to samo. Czyli to jest żel do mycia twarzy z olejkiem z baobabu, z bardzo dużą ilością wyciągów roślinnych. On bardzo się fajnie sprawdza, nawet już u nastolatków. I teraz co robimy? Najważniejsza rzecz i to jest ulubiona rzecz, e, którą wiem, że stosuje córka mojej koleżanki, która w tej chwili jest w takim wieku. To jest, słuchajcie, Aloe First. To jest produkt, który stosujemy jako tonik na twarz. Jest bardzo wygodny dla takiego nastolatka, bo wystarczy, że psiknie sobie w twarz, trochę wklepie i wystarczy. To jest bardzo szybko, nastolatki nie lubią długiej pielęgnacji, więc po prostu nie dajmy jej długiej, nie dawajmy im długiej pielęgnacji, niech będzie krótka, ale rzeczowa. Więc tutaj mamy aloes, mamy zioła, mamy propolis, które nam łagodzą te zmiany zapalne, więc jak najbardziej produkt dla nich.
Kolejna sprawa. Jeśli już nastolatek ma ten trądzik, nie stosuje na ten trądzik w postaci jakiejś maści, to na zmiany ropne bardzo dobrze sprawdzi się nam już znana wszystkim galaretka aloesowa. Może sobie też robić maseczkę na twarz, na zasadzie posmaruje się tą galaretką na noc, idzie spać, rano to musi zmyć. Zmyć. Naprawdę musi to zmyć. Kolejnym super produktem przy nastolatkach jest krem aloesowo-propolisowy przy trądziku. Jest to krem, który rewelacyjnie działa. Ja miałam jeszcze taki trądzik, który mi został na później. Ten trądzik młodzieńczy może później nam zostać, więc tutaj najważniejsza jest dieta. Jeśli już jesteście po osiemnastym, dwudziestym roku życia, to sprawdźcie swoją dietę, bo najczęściej to jest problemem. Ale krem aloesowo-propolisowy jest super połączenie, ponieważ mamy aloes, który głęboko wnika w skórę. Działa, aloes ma takie działanie e, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybobójcze, tak? Czyli takie działanie, które bardzo nam jest potrzebne. I tutaj jest propolis, czyli działanie przeciwzapalne. Propolis jest naturalnym antybiotykiem. To jest połączone w jednym kremie, który naprawdę rewelacyjnie się sprawdzi. Trzeba się tylko nauczyć go stosować, czyli dajemy sobie małą ilość, rozcieramy, żeby się tak po prostu on rozgrzał, bo on jest taki dosyć, um, mówię, taki dosyć trudny, ciężki krem. O! I po prostu nakładamy na twarz, nie trzeba dużych ilości, naprawdę dziecko się stanie tego nauczyć. I taki nastolatek już jest zaopiekowany przez nas. E, ważna rzecz, nie stosujmy toników z alkoholem, e, bo to strasznie wysusza skórę twarzy, a to jeszcze większe problemy później nam sprawia. E, niech nastolatki nie używają za często peelingów. Pamiętajcie, dorośli nastolatki, peeling raz w tygodniu, a jeśli są zmiany ropne, to absolutnie nie, ponieważ można sobie rozsiać to po całej twarzy, tak, różne rzeczy się dzieją w tych zmianach. E, więc e, peelingów raczej nie. Ja bym ewentualnie poleciła jedną jeszcze rzecz, którą można zrobić, to takiemu nastolatkowi zaproponować maseczkę żelową. Jeśli nie taką maseczkę właśnie z, po prostu z galaretki na noc, to jest maseczka żelowa Sonia Gel Mask na noc. Ona też jest takim żelem, że nakładamy wieczorem, zmywamy rano, czyli mało rzeczy do zrobienia, e, ale też nam fajnie zacznie tutaj pracować ze skórą. Także to też jest taki fajny sposób, tylko po niej pamiętajcie, dziecko może być bardzo czerwone, bo to jednak jest dużo wyciągów roślinnych w środku. Tak samo po aloesie. Pamiętajcie, efekt cytoplazmatyczny może nastąpić, więc tutaj też trzeba uprzedzić dzieciaki, młodzież naszą przed stosowaniem, aby właśnie pamiętali, że trzeba po prostu, skóra musi przyzwyczaić, wyrzuci nam więcej na początku, ale nigdy nie stosujcie tych kremów, jeśli, jeśli którekolwiek z Waszych dzieci stosuje w tym samym momencie steryd bądź antybiotyk na skórę, nie stosujemy w tym momencie produktów z aloesem, żeby sobie nie zaostrzyć stanu, który już macie na skórze. Dlatego bardzo Was, rodzice, ostrzegam. Uważajcie, co stosują też Wasze dzieci i zacznijcie, żeby stosowali już od razu. I jeszcze taki mały na sam koniec, taka polecajka. Jak wiecie, Już od wieku nastoletniego, jeśli zaczynają się problemy z poceniem, bardzo Wam polecam, żeby dzieci nauczyć, nastolatków, naszego dezodorantu Aloe Evershield. On jest bezzapachowy, on jest naturalny i tutaj nie róbcie tego, żeby dzieciaki zaczynały stosować blokery potu i tak dalej. To się musi normalnie uregulować i z tym produktem Wam się ta potliwość tego dziecka unormuje w zmianach hormonalnych. E, chłopaki mogą stosować też balsam po goleniu, e, jak najbardziej nastolatki to też do tej skóry mogą się poczuć już bardziej dorośli, jak panowie, niektórzy tak lubią. Dlatego te produkty możecie spokojnie stosować, widzicie, może stosować mama, może stosować część dziecko, a część właśnie Wasz nastolatek, który w tym momencie tego potrzebuje. Także subskrybujcie kanał, czekajcie na następny odcinek i do zobaczenia, pa pa!